Twierdząc oszust, omijajcie, który przyjechał z Stanów Zjednoczonych do mnie. I mam pytanie, jesteśmy w stanie na przykład sprawdzić, ile zrobione jest kilometrów od ostatniego przeglądu? 226 kilometrów. To mnie zdziwiło. To mnie cholernie zdziwiło, naprawdę.
Legends never die. Legends never die. Legends never die. Legends never die. Legends never die.
No i siemano, siemano, Jaro, kanał Dredy w kasku. Co tu się, słuchajcie, odwaliło, nie? O, ale pięknie walnęło z wydechu. Dzisiaj wyjątkowo, wyjątkowo jedziemy na zupełnie innym motocyklu, który na pewno widzieliście czasami w tle u mnie w garażu. Mianowicie na Yamasce DragStar z 2000 roku. Chyba, tak, 2000 rok chyba, z tego co pamiętam. Ten motocykl naprawdę jest w wyjątkowym stanie. To po pierwsze. Po drugie, naprawdę bardzo mało jeżdżony. A to dlaczego? Dlatego, że na przykład tutaj mamy tylko 23 tysiące kilometrów przebiegu. Mało, nie? Właśnie, mało. Jak na 22-latka. Ale słuchajcie teraz tego. Ja wam udowodnię dzisiaj, że faktycznie takie motocykle mogą mieć małe przebiegi. A tylko dlatego, że wyprowadziłem ten motocykl po to, żeby pojechać zrobić nim przegląd, bo okazuje się, że przegląd stracił już ważność i w sumie to jedziemy chyba teraz bez przeglądu. Jedziemy na stację diagnostyczną oddaloną o 15 km. W sumie mam bliżej swoją stację jedną, ale mówię, trochę się przejadę, trochę dalej, zobaczymy jak to chodzi. Troszeczkę trzeba to rozgrzać ten motocykl. I chodzi głównie mi o to, żeby pokazać wam i udowodnić na stacji diagnostycznej, ile na przykład przykładowo taki motocykl robi kilometrów w ciągu jednego całego roku, czyli od przeglądu do przeglądu, nie? Powiem wam, że wsiadłem sobie na ten motocykl i <laughs> no, po prostu jestem w szoku, jak łatwo prowadzi się ten motocykl. Po prostu on jest taki łatwy. No wiadomo, że wsiadając się z Hayabusy, z totalnego potwora na taki motorek. Ja nie mówię, że to jest małe, bo kurczę, bo w sumie to jest 6,5 stówy pojemności. Więc no, taki przeciętniak bym powiedział, jeśli chodzi o fałki.
Miałem jeszcze wcześniej przed Hayabusą, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale przed Hayabusą miałem też Dragstara, a właściwie to V-Stara miałem, czarnego. Tutaj wam pokażę zdjęcie, tak wyglądał, tak. I to był V-Star 1100, który przyjechał z Stanów Zjednoczonych do mnie. Miałem go 4 lata. Miałem go 4 lata i powiem wam szczerze, zrobiłem nim bardzo dużo kilometrów, bo był bardzo wygodny, tak? No ale zdecydowanie <laughs> wolę Hayabusę, dlatego tego Dragstara sprzedałem jakiś czas później. I to nawet nie bardzo daleko, bo ja ten motocykl czasami spotykam, dlatego że on został sprzedany zaledwie 4 km od mojego miejsca zamieszkania. Bardzo krótko był na OLX-ie. Napisał do mnie facet, przyjechał, kupił, zabrał. Nie było jakichś tam dużych negocjacji czy coś takiego. No i już jesteśmy na miejscu. Powiem wam szczerze, zupełnie inaczej ten motocykl pracuje. To nie jest już rzędówka, to jest już fałka, zupełnie inaczej to chodzi. To jest w kilometrach, no. I mam pytanie, jesteśmy w stanie na przykład sprawdzić, ile zrobione jest kilometrów od ostatniego przeglądu? Super.
226 km.
Zrobione. Zajebiście. <laughs> 226 kilometrów. <laughs> 226 kilometrów. Zaledwie można powiedzieć 226 kilometrów. No i słuchajcie, kto by uwierzył? 226 kilometrów. To mnie zdziwiło. To mnie cholernie zdziwiło, naprawdę. Ja byłem przygotowany, że na pewno zrobiliśmy 1000 albo blisko 1000. A tutaj 226, zaledwie 226 kilometrów. To jest nieprawdopodobne. I teraz między bajki możemy włożyć historię ludzi pisających na Facebooku na temat niskich przebiegów, że takie przebiegi nie istnieją. Ten motocykl ma 22 lata, w sumie leci mu 23 rok.
Przeliczając całą pulę przebiegu na lata, wychodzi około 1000 km rocznie. Z czego wam powiem, że i my mamy ten motocykl już kilka lat. I w sumie maksymalnie przez ten cały okres to było zrobione za 2000. Naprawdę, a to jest kilka lat. Prawdopodobnie większość przebiegu narobiony był przez poprzedniego właściciela. Nie znam poprzedniego właściciela oczywiście, ale był bardzo miły gościu, proces sprzedaży. Czytając Facebooka, fora internetowe, różne grupy motocyklowe, a najczęściej tak naprawdę te sprzedażowe motocykle, bardzo często ktoś przedstawia swój motocykl jako mało jeżdżony. Ja nie mówię, że wszystkie takie oferty są, ale jest kilka takich ofert, jeżeli ktoś przedstawia motocykl swój jako mało jeżdżony, z niskim przebiegiem i w podobnym wieku do tego Dragstara. Zatem ma 20 parę lat. Przedstawia swój przebieg jako 20 parę, 30 tysięcy przebiegu, po czym dostaje totalnym rykoszetem w siebie, totalnym rykoszetem od wszystkich użytkowników Facebooka, twierdząc oszust, omijajcie i kilka innych tekstów, twierdząc odgórnie, że facet jest oszustem, to jest niemożliwe, jak dwudziestokilkuletni motocykl może zrobić 20 czy 30 tysięcy przebiegu przez tyle lat. Ludzie od razu sobie z automatu przeliczają kilometry na lata, ile był w stanie zrobić w ciągu jednego całego roku. Przeliczając właśnie tego Dragstara, to jest zaledwie około 1000, a ja wam udowodniłem dzisiaj, że przez cały rok, nawet ponad, bo ja już przeglądu nie miałem praktycznie chyba od miesiąca przy tym motocyklu, bo żeśmy zapomnieli z tatą. Okazało się, że on ma zaledwie 226 km przebiegu. To jest totalny szok. Podsumowując cały materiał dzisiejszego przejazdu, krótkiego dosyć, bo tak naprawdę to w sumie zajęło mi to godzinę. Byliśmy na stacji diagnostycznej, podbiłem sobie dowód, bo już tak naprawdę był miesiąc chyba czas przekroczony. W rezultacie dowiedzieliśmy się, ile taki motocykl potrafi przejechać w ciągu jednego całego sezonu, całego roku u osób, którzy naprawdę mało jeżdżą. A są tacy, naprawdę są. Zobaczcie, że są tacy. Nawet u mnie w garażu taki motocykl jest, który jeździ bardzo mało i totalnie rzadko. Więc <laughs> jakby szedł kiedyś pod młotek, no to wtedy z bardzo niskim przebiegiem. Więc Kończąc i podsumowując, naprawdę słuchajcie, nie bójcie się niskich przebiegów w motocyklach. Szukacie motocykla, widzicie motocykl, który no wbrew pozorom no nie widać, żeby w ogóle był zniszczony, zjeżdżony w bardzo ładnym stanie, ale jest niski przebieg, mimo że ma 20 lat, no. Może faktycznie ktoś bardzo mało jeździł, tak? Powoli sobie zjeżdżam do domku. Trzymajcie się. Hejo, słuchajcie, miłej majówki, bo oczywiście ten film nagrywam w majóweczkę. Na pewno, może dzisiaj nawet ją obrobię i ją wrzucę, zobaczymy. Także nie sklejcie za bardzo dzioba. Elo! I widzimy się na trasie.